Ewangelia z trzeciej niedzieli Wielkiego Postu, opowiadająca nam o spotkaniu Jezusa z Samarytanką przy studni, motywuje nas do tego, żebyśmy powiedzieli nasze stanowcze nie wszelkim uprzedzeniom w relacjach z innymi ludźmi. Zobaczmy, że gdyby Jezus jako Żyd i Samarytanka mieli uprzedzenia wobec siebie, to spotkanie nigdy by się nie odbyło. I nigdy nie wydarzyłoby się w życiu Samarytanki to, o czym my dzisiaj możemy czytać i co jest inspiracją dla nas. Oboje idą pod prąd temu, co wówczas działo się w relacjach żydowsko-samarytańskich. Oboje są otwarci na drugiego człowieka. Oczywiście to Jezus jest tym, który prowadzi to spotkanie, który swoim pragnieniem wody, napicia się, budzi, czy może rozbudza w sercu Samarytanki pragnienie doświadczenia Boga. Otwiera ją na wiarę, na to, że wiara to nie tylko zaufanie obietnicom, ale także dostrzeganie ich spełniania się. Samarytanka jest dla nas postacią, która pokazuje, że wiara jest czymś konkretnym, że nie możemy w wierze zatrzymać się tylko na tym, co jest teoretyczne, że wiemy, w co wierzymy, w kogo wierzymy, jakie są dogmaty naszej wiary, ale zupełnie to się nie przekłada na nasze postrzeganie świata. Jakbyśmy żyli w dwóch światach równoległych, świat wiary i nasza codzienność. Kiedy patrzymy na Samarytankę, mamy pomyśleć właśnie o tym, co w naszej wierze nie styka się z codziennością, nie styka się z naszym życiem i doświadczeniem. Mamy o tym pomyśleć i zrobić wszystko, co potrafimy, żeby wiara nie była tylko teorią, ale żeby w praktyce, w każdym momencie swojego życia kierować się Ewangelią, kierować się tym całym bogactwem wiary, którą wyznajemy. A ta wiara właśnie, chrześcijaństwo, mówi nam ciągle o miłości. Czasami możemy być może tym znudzeni, ale ciągle słyszymy o miłości, miłości do Boga, ale także tej miłości do bliźniego. A żeby kochać bliźniego, to muszę wyzbyć się właśnie uprzedzeń. Dzisiaj do tego jesteśmy wezwani, żeby uprzedzeń wobec drugiej osoby się wyzbyć, żeby przestać patrzeć na kogoś albo przez pryzmat tego, co się o kimś mówi, Albo też przez pryzmat naszych wcześniejszych doświadczeń z tą osobą. Oczywiście czym innym jest stawianie granic osobom, które nas krzywdzą. Do tego mamy prawo. Ale chodzi mi o takie uprzedzenia, które wynikają ze wcześniejszych nieporozumień, kłótni, sporów, które jak spojrzymy z perspektywy czasu mogą okazać się tak naprawdę nieważne albo niewarte tego, żeby zatruwać życie sobie i innym. Jeśli więc Wielki Post ma sprawić, że coś w nas się zmieni, że coś drgnie w naszym sercu, to niech to będzie walka z uprzedzeniami. Żebyśmy patrząc na drugiego człowieka zawsze widzieli w nim takie samo dziecko Boże, jakim my sami jesteśmy.